Aleksandra Wukowicza do tego nowego sezonu, który już za niedługo, już wielkimi krokami zbliża się starcie przy Okrzei 20, bo tak właśnie zaingerujemy początek sezonu meczem z Lechem Poznań. W środku boiska widzimy Kamila Wilczka, który już za chwilę rozpocznie ten mecz. Przypomnę tylko, że trenerem zespołu Raduni Stężyca jest Szymon Hartman, a niebiesko-czerwonych oczywiście Aleksandar Wukowicz. Słyszymy pierwszy gwizdek sędziego i rozpoczynamy to starcie. Trzeci dzień naszego zgrupowania i trzeciego dnia właśnie tak zaplanował nasz sztab szkoleniowy pierwszy sparring. To jeden z trzech sparingów, który niebiesko-czerwoni tutaj rozegrają. Wiemy, że w niedzielę czeka nas starcie z zespołem Lechii Gdańsk. No i dzień przed wyjazdem w czwartek na sam koniec Arką Gdynia. Arkadiusz Pyrka, który właśnie przy piłce. Dobre podanie, dobra dwójkowa akcja z Michałem Chrapkiem. Już na skrzydle Pyrka w dryblingu z zawodnikiem ze Stężyc. Wycofuje. Ponownie Michał Chrapek. Michał Chrapek. Pierwsze minuty widać, że to niebiesko-czerwoni przeważają i starają się skonstruować akcję. Teraz faulował Kamil Wilczek. Teraz do gry nieco niżej zszedł Kamil Wilczek. Dobrze rozrzucił tę grę. No i świetna prostopadła piłka Grzegorza Tomasiewicza. Wrzutka Aleksandrosa Katranisa. Jeszcze nie koniec tej akcji. Dwójkowa akcja. Grzegorz Tomasiewicz szukał tam podaniem Kamila Wilczka, ale niestety nie wyszedł do tej piłki Kamil, no i nie dołożył tej nogi, a było bardzo blisko. Dobra, dobra akcja ze strony niebiesko-czerwonych. Wyjście do pressingu i długą piłką zmuszeni grać. Dobra, teraz otwierająca piłka ze strony Patryka Dziczka. Jest Jorge Felix w środku pola. Spójrzmy na tę groźną sytuację. Michael Ameyaw, strzał i mamy bramkę! Dobre wyjście do kontrataku. Dobre podanie otwierające. Chyba od Patryka Dziczka. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że to właśnie Patryk Dziczek tak dobrze otworzył to podanie do Jorge Felixa. No a Jorge świetnie obsłużył Michaela Ameyaw, który wykończył tę sytuację. Michał Chrapek. Zobaczmy, Michael Ameyaw, rozrzucenie. Starał się tutaj znaleźć tym podaniem Arkadiusza Pyrkę, który wybiegał prawą stroną, ale uprzedził go obrońca Raduni. Teraz Radunia. Dobra akcja lewą stroną. Wrzutka w pole karne i poprzeczka. Poprzeczka. Zaspał troszkę nasz blok obronny.
Najpierw nie nadążył tutaj na lewej stronie Arek Pyrka, który był nieco spóźniony, a potem ta wrzutka w pole karne bardzo groźna. Do strzału doszedł napastnik Raduni. No i piłka na nasze szczęście wylądowała na poprzeczce. Dobrze na wolne pole. Jest Serhij Krykun. Podanie w pole karne i mamy bramkę! Strzelcem tej bramki nie kto inny jak Grzegorz Tomasiewicz. No i asysta ze strony naszego nowego skrzydłowego, a więc Serhij Krykun popisał się bardzo dobrym podaniem po ziemi w pole karne, a cała ta akcja rozpoczęła się od pięknego podania na wolne pole Toma Hateleya, który uwolnił na skrzydle Krykuna, no a ten już dobrze dośrodkował pole karne, a tę akcję świetnie wykończył nasz pomocnik Grzegorz Tomasiewicz. A więc mamy 2-0, podwyższamy wynik i będziemy się starali, myślę, kontynuować tę dobrą grę. Dunia odzyskała piłkę. Znowu do naszej dobrej formy. Zobaczmy ponownie Serhij Krykun, bardzo aktywny po wejściu z ławki rezerwowych w tej drugiej połowie. Spójrzmy, Filip Karbowy, rozrzucenie ponownie do Krykuna, dośrodkowanie w pole karne. Dobrze tutaj znalazł wbiegającego Bykowskiego, ale Bykowski strzałem głową niestety niecelnie. Gabriel Kirejczyk. Dobry rozrzut na prawą stronę. Jest Liszewski, spójrzmy. Podanie do Kirejczyka. Karbowy, rozrzut na lewą stronę. Tutaj jest niepilnowany Krykun, wbiega w pole karne. Spójrzmy, co zrobi nasz... I mamy bramkę! Ponownie na lewej stronie świetna akcja Serhija Krykuna. A bramkę dla niebiesko-czerwonych zdobywa Marcel Bykowski z numerem 96. Dobry przechwyt Toma. Spójrzmy, znowu na lewej stronie Krykun. Bardzo dużo miejsca ma skrzydłowy Piasta. Dośrodkowuje w pole karne. Był tam Marcel Bykowski ponownie, ale uprzedzony przez obrońcę Raduni. Piast Gliwice wygrywa pierwsze sparingowe starcie podczas obozu w Gniewinie 3-0 z Radunią Stężyca. Bramki dla niebiesko-czerwonych w pierwszej połowie zdobył Michael Ameyaw, a w drugiej Grzegorz Tomasiewicz i Marcel Bykowski. Dziękuję Państwu za obecność na transmisji. Zapraszam oczywiście na kolejne, zapraszam na treści, które wrzucamy codziennie na nasz kanał Piast Gliwice TV. Zapraszam do oglądania backstage'owych vlogów. No i oczywiście do subskrybowania naszego kanału.
Ponieważ myślę, że warto być na bieżąco, warto śledzić Piasta Gliwice i mam nadzieję do usłyszenia na kolejnej transmisji, która być może już odbędzie się w niedzielę podczas sparingu z Lechią Gdańsk. Dziękuję Państwu bardzo.